Kontynuując nasze rozważanie na temat powstania i rozwoju cywilizacji lwowskiej, należałoby przypomnieć historię samego Grodu Lwowskiego, od jakich czasów sięga jego historia i z czym jest związany rozwój, prosperity i sława miasta, które wydawałoby się jeszcze w XIII wieku było niedostrzegalne i mało znaczące w tym zakątku historii, w tym zakątku Europy. Lwów miasto, jak sama nazwa wskazuje, związane jest z lwem, tylko nie lwem zwierzęciem, ale z lwem księciem państwa ruskiego, księciem państwa, którego stolica mieściła się w Haliczu i możny wielki książę, który zresztą, prawda, też tytułowany był i królem Rusi, Roman, książę Roman, król Roman, na cześć swego syna Lwa zakłada gród, właśnie którego ośrodkiem była dzielnica mieszcząca się tuż obok wzgórza Wysoki Zamek na terenie współczesnego Lwowa. Miasto za czasów ruskich nie osiągnęło znaczenia miasta stołecznego, było miastem jednym z miast książęcych, miast ruskich, a razem z tym była to jedna z twierdz warownych broniących tej części Europy przed najazdami, które w schyłkowym okresie istnienia państwa ruskiego były dość częste. Nie dość, że zła wola różnych potęg, które nasilały się z jednej strony na wschodzie, z drugiej strony na północy, no i południu i niosły zagrożenie dla tych terenów, ale i też brak wewnętrznego ładu, wewnętrznego spokoju, wewnętrznej stabilności. Ruś była bardzo nietrwałym i prowizorycznym, bym powiedział, bytem politycznym, który szybko uległ samozagładzie z racji na anarchię i rządy oligarchiczne. Coś to przypomina zresztą, prawda, sytuację współczesną, kiedy brak cały czas widzimy na wschodzie autorytetu władzy i oligarchowie cały czas manipulują i Igrają, że tak powiem, z powagą państwa, powagą, majestatem pewnej stabilności uosobianej przez władzę centralną. Ostatni książę Rusi, Jerzy Trojdanowicz, który był bardzo blisko spokrewniony z dynastią książąt mazowieckich, umierał bezpotomnie, nie pozostawiał po sobie potomnych. W tej sytuacji wiadomo było, że z wygaśnięciem tego władcy rządy oligarchiczne mogą doprowadzić do zagłady państwa. Doszło do zawarcia tak zwanego pokoju wyszehradzkiego, w którym uczestniczyli panowie władcy, kuzynowie, prawda, tego księcia ruskiego, których sytuacja była podobna, a mianowicie byli to panowie nie mający swych potomków po linii męskiej. Trzeba było się umówić, taka ironia losu, że akurat ostatni Piast na tronie krakowskim, Kazimierz Wielki, a też król węgierski, byli władcami, którzy nie pozostawili, którzy się nie doczekali na potomnych po linii męskiej. Więc w Wyszehradzie, jak donoszą pewne źródła, doszło do zawarcia pewnego porozumienia, na skutek którego było ustalone, że w razie bezpotomnej śmierci jednego z władców, żeby nie doszło do chaosu, żeby też obce potęgi, a przypomnijmy, że był to czas, kiedy na wschodzie już nie było państwa suwerennego ruskiego, że Ruś Halicka w jakiś sposób jeszcze zachowywała suwerenność, natomiast cała reszta państwa ruskiego była zależna od władzy chanów Ordy, więc niebezpieczeństwo było, że po śmierci bezpotomnej księcia ruskiego dojdzie do zajęcia bezpośredniego tych ziem przez Tatarów, bądź też, prawda, potęga litewska, nieprzychylna Polsce zresztą też się wzmacniała. Litwa jeszcze dość mało cywilizowana, nieokrzesana, Litwa, w której ten pierwiastek pogański był bardzo mocny, również niosła zagrożenie dla państwa polskiego i państw innych w tym regionie.
Więc, tak jak wspomniałem, została podjęta decyzja, że po śmierci bezpotomnej jednego z władców, jego najbliższy sąsiad, też kuzyn, musi przejąć władzę i wejść jako prawowity władca i jako prawowity dziedzic. W 1340 roku dochodzi do zatrucia ostatniego księcia ruskiego, Jerzego Bolesława Trojdanowicza. Został zatruty w ramach pewnych kłótni różnych stronnictw walczących o władzę na Rusi, więc sami ruscy bojarzy zatruwają księcia. Przestaje istnieć ośrodek władzy i w tej sytuacji, zgodnie z ustaleniami porozumienia wyszehradzkiego, król polski Kazimierz Wielki w 1340 roku wkracza do Lwowa i zgodnie z prawem, ówczesnym, można powiedzieć, porozumieniem międzynarodowym, zostaje prawowitym, jak się pieczętuje, panem i dziedzicem Rusi. Zanim się utrwaliła władza królewska w Lwowie, przeszło trochę czasu, to minęło trochę czasu, prawda, dlatego że ten chaos, który zapanował na Rusi w związku ze zwalczającymi się stronnictwami różnych ośrodków oligarchicznych, w związku też z oddziaływaniem czynnika litewskiego i tatarskiego, długo jeszcze utrzymywały chaos i brak stabilności na Rusi i w mieście, które szybko awansowało do rangi miasta stołecznego tej krainy. Gdy chodzi o prawo Kazimierza Wielkiego do panowania na Rusi i zajęcie Lwowa, jest to prawo identyczne, do którego się potem odezwał, powołał na które król węgierski, Ludwik Węgierski, prawda, obejmując po bezpotomnej śmierci Kazimierza Wielkiego, ostatniego Piasta, stolicę krakowską. Więc działały zupełnie, prawda, identyczne mechanizmy wynikające z porozumienia między monarchami.